System Enova trzysta sześćdziesiąt pięć to nowoczesne rozwiązanie, które rewolucjonizuje sposób, w jaki zarządzamy szkoleniami B H P w naszych organizacjach. W dzisiejszym świecie bezpieczeństwo i higiena pracy to kluczowe elementy, a Enova trzysta sześćdziesiąt pięć dostarcza nam narzędzi, które pozwalają na efektywne planowanie, rejestrowanie i monitorowanie tych szkoleń. Jedną z najważniejszych funkcji Enova trzysta sześćdziesiąt pięć jest ewidencja szkoleń B H P. System umożliwia szczegółowe rejestrowanie różnych typów szkoleń, takich jak szkolenia wstępne, okresowe czy specjalistyczne. Dzięki temu każdy pracownik może mieć swój indywidualny dostęp do historii szkoleń, co znacząco ułatwia ich śledzenie. Planowanie i harmonogramowanie szkoleń to kolejny kluczowy aspekt, nad którym pracuje Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Automatyczne przypomnienia o zbliżających się terminach czy możliwość grupowego przypisywania szkoleń pracownikom sprawiają, że zarządzanie procesami B H P staje się znacznie prostsze. Elastyczność w ustawianiu terminów oraz częstotliwości szkoleń okresowych daje wygodę nie tylko działowi H R, ale i wszystkim pracownikom. Nie można zapomnieć o potężnych narzędziach raportowych, które dostarcza Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Generowanie raportów o odbytych szkoleniach oraz monitorowanie terminów ich ważności to funkcje, które pomagają w bieżącej analizie stanu szkoleń B H P, identyfikując ewentualne braki. Co więcej, system jest regularnie aktualizowany, co oznacza, że zawsze jest zgodny z najnowszymi przepisami, co jest szczególnie istotne w kontekście zmian związanych z COVID dziewiętnaście. Dzięki automatycznemu przedłużaniu ważności szkoleń, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć eliminuje stres związany z terminami. System samodzielnie oblicza nowe daty ważności szkoleń, co pozwala nam skupić się na innych ważnych aspektach naszej pracy. Enova trzysta sześćdziesiąt pięć przyspiesza również operacje seryjne, co umożliwia grupowe aktualizowanie terminów szkoleń dla wielu pracowników jednocześnie. Całość systemu jest zintegrowana, zapewniając spójność danych pomiędzy różnymi modułami, co znacząco podnosi efektywność naszych procesów. Niezwykle istotne jest także wsparcie dla różnych form zatrudnienia. Niezależnie od tego, czy zarządzamy pracownikami etatowymi, czy zleceniobiorcami, Enova trzysta sześćdziesiąt pięć dostosowuje szkolenia B H P do specyficznych potrzeb każdego z nich. Podsumowując, moduł zarządzania szkoleniami B H P w systemie Enova trzysta sześćdziesiąt pięć oferuje kompleksowe rozwiązania, które wpływają na efektywność, bezpieczeństwo i zgodność z przepisami prawa w zakresie B H P. Wdrożenie tego systemu to krok w stronę zwiększenia bezpieczeństwa pracowników oraz optymalizacji kosztów. Dlatego warto przyjrzeć się bliżej Enova trzysta sześćdziesiąt pięć i chociażby skonsultować się z doświadczonymi specjalistami firmy Neosmart, którzy mogą pomóc w pełni wykorzystać potencjał tego narzędzia. Zachęcam do zapoznania się z ich ofertą, to doskonały sposób na wzmocnienie działu H R w każdej organizacji. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.